Lisie naprawianie. Zaczynamy!
Jak widać, końcówka mocy została już usprawniona. Może nie będzie tego bardzo dobrze widać, włączę światełko. Ale płyta została umyta. I teraz Wam opowiem o pracach, które wykonałem. Ciężko było nagrać film na bieżąco, ponieważ dziubałem to po troszeczkę czasu każdego dnia, czasem rano, czasem wieczorem. I to był napięty tydzień. A i tak sprzęt jeszcze nie jest skończony, bo się okazało, że przede wszystkim nie jest przestrojony. I jak widać, e, mniej więcej odtąd e, dotąd mamy pęknięcie, czyli na wszystkich zakresach po, po, poza F M jest brak szumu. Teoretycznie użytkownik nie będzie używał tych częstotliwości, ale kto wie, czy to nie będzie nam płatało jakichś figli przy przestrojeniu sprzętu, więc pasowałoby e, sprawdzić, co się tam wydarzyło, połączyć ścieżki i przywrócić całkowitą sprawność płyty. Na F M-ie szum słyszalny, e, zmieniający się podczas kręcenia tak, e, tuningu nastawu, więc teoretycznie ten F M może być ok, tak? Tutaj też czeka na zmycie i, i, i po prostu wyjęcie odpowiednich elementów. Już jestem przygotowany merytorycznie oraz mam wydrukowane ściągi z tego zakresu. Jeszcze tylko yy, będę musiał sobie zamontować antenę na dachu, więc już mam jakby zgodę osiedla, że mogę sobie zamontować przed lokalem antenę do, do, do F M-a. Yy, Ok, słuchajcie, co się wydarzyło? Wzmacniacz przyszedł tak z dużymi bezpiecznikami, to pamiętacie z filmu. Yy, teraz tak, kanał mm, prawy był zwarty, tranzystory miały zwarcie, mm, więc tranzystory miały zwarcie, ten od regulacji prądu spoczynkowego miał zwarcie, ten dziwnie się zachowywał też, wymieniłem ostatecznie, mm, miałem problem z uzyskaniem dobrego dźwięku, po, to powymieniałem jeszcze kondensatory, okazało się, że tu mi się schował wcześniej pod kurzem, błąd, że nie wyczyściłem wcześniej, trochę upalony był ten sześćdziesiąt osiem ohmów rezystor i po jego zmianie i jeszcze zmianie, jeszcze raz mm, tego tranzystora, ponieważ postanowiłem korzystać z oryginalnych części z epoki. Miałem całą od pana Michała płytkę, tak, wzmacniacza od A T.
Ale to nie był dobry pomysł w gruncie rzeczy. A dlaczego? Eee, <laughs> więc tak, po naprawieniu już tej końcówki mocy mm, zostało to wszystko włożone z powrotem. Jeszcze wtedy ta strona była nieruszona, yy, czyli były stare kondensatory, bo, bo na mierniku było ok, nie było stałego prądu na wyjściu i yy, wzmacniacz się włączył. No i niestety ten lewy kanał, który był rzekomo sprawny, yy, popierdywał sobie. Więc troszeczkę już zdenerwowany, ale już uzbrojony we wszystkie nowe części, wymieniłem, tak, i kondensatory, i tranzystory te sterujące, końcowe też, parę różnicową, rezystory wsadziłem, tak jak widzieliście na tamtym filmie, były jakieś połączone oporności, żeby uzyskać choćby sześćdziesiąt osiem ohmów w tym i w tym miejscu. I tak, i później to wszystko zostało pod sztucznym obciążeniem ostro nagrzane, tak? I, i przeszło te testy takiego sztucznego obciążenia. No i hitem stało się to, że po prostu podłączyłem i po minucie cichego odtwarzania ten kanał, który na samym początku robiłem, znowu, znowu strzelił i strzeliły końcówki, tranzystory końcowe, te oryginalne, więc wstawiłem te dziewięć. Ojejku, zaraz wam podpowiem, albo będzie w napisie pod filmem, już gubię się. I teraz po dwóch dniach odtwarzania muzyki, nawet dużo na granicach przesteru, jest, jest wszystko ok, nic nie uległo uszkodzeniu. Zauważyliście też pewnie, że wymienione są ceramiczne rezystory, tak, emiterowe, ponieważ te to nie miały w ogóle przejścia, więc nie wiem, co się stało z zestawem głośnikowym, który w tym momencie był podłączony, ale nie mam <laughs> chyba dobrej wiadomości dla klienta, jeżeli jeszcze nie sprawdzał. No i tu jeden był przypalony, ale sprawny, drugi był nieruszony. No i niestety wymieniliśmy wszystkie, żeby było jednakowo. Tutaj też ten rezystor dwieście dwadzieścia ohmów wtedy był spalony, więc przy takiej dosyć dobrej temperaturze, gdzie już ciężko było go dotknąć, ustawiłem prądy spoczynkowe na około dwudziestu dwóch do dwudziestu trzech miliwoltów, miliwoltów. I okej, dodatkowo z takich dziwnych rzeczy był straszny problem z tym przełącznikiem, był tak zwanym gumowym izostatem, że nie dało się go wyłączyć, tak? Trzeba było strzelać jakby z niego, wiecie, o co chodzi na pewno. I tutaj o dziwo płyn do kondensatorów, do kondensatorów, do potencjometrów, Lisie nie śpi, piątek, hello, e, kropla tego płynu, oj, o, w to miejsce dokładnie tutaj, załatwiła sprawę, że on, on chodzi naprawdę mega zadowalająco. Ja już nie... Problem nie wrócił, tak? A już to dwa dni jest używane, włączane, wyłączane. E, chyba tyle w temacie, słuchajcie, mocy dużo nie ma. E, ale w międzyczasie też tu się dużo dzieje rzeczy, których nie mogę ująć kamerą.
Wpadł taki piękny wzmacniacz, który jest na sprzedaż. Wizualnie mikrorysy, brak logo tutaj Technicsa, są trzy dziury, więc takie logo sobie można dokupić. Wzmacniacz kosztu-, kosztuje sto dwadzieścia złotych. Wada, oczywiście jest oryginalna hybryda, muzycznie gra, muzyka jest odtwarzana poprawnie, tylko przy naciśnięciu C D potrafi nam skoczyć tuner, ewentualnie inna funkcja i czasami trzeba dwa razy nacisnąć. Mikroswitche prawdopodobnie już mają jakąś rezystancję i nie, nie zamykają w pełni obwodu. Jest to V pięćset Mark dwa. No i to wam powiem, świeżo po przełączeniu z tego Technicsa, który strasznie męczył. Możliwe, że tam coś jest po prostu wyeksploatowane już, tak? A T śpiewa, słuchajcie, anioł, piękne, piękne odtwarzanie muzyki, jasność, klarowność dźwięku. No Technics musiał upaść, jeżeli A T go bije na łeb jakością, dźwiękiem, moc myślę, że porównywalna. Oczywiście do odsłuchu służą Bolero, czyli bądźmy szczerzy, średnie kolumny, ale z fajnym basem, gdzie na tym Technicsie, aż dziwne, na Technicsie nie było basu. Na A T dużo basu, tłusty, fajny dźwięk. Yy, tak, ktoś zaraz powie, że nawalam cały czas na full kontur, plus y, wajchy na maksa w prawo. E, ja tak lubię, moja sprawa. <laughs> Każdy lubi to, co lubi. Ale to było dziwne. Dobra, słuchajcie. E, następny film będzie z F M-u. Jeżeli chcecie film, jak wywalam tutaj, z, wylotowuję, oczywiście nie wyrywam. E, dobre, mm, znaczy kondensatory zmieniam, które już też przyszły. Jeszcze bym prosił tutaj fachowców, bo jest też parę osób, które dla beki ogląda takie kanały amatorów jak ja, <laughs> żeby się ze mnie pośmiać, tak? Do kieliszka Chateau de Jabol, rocznik środa. Miernik, najlepiej gdzie się tutaj wpiąć miernikiem częstotliwości. Myślę, że znajdę to na schemacie, ale jak mi ktoś napisze dokładny punkt, to zawsze trochę będzie parę minut zaoszczędzone grzebanie i szukanie. Dobrze, dziękuję za uwagę. Niedługo bierzemy się za kolejne projekty. Niestety sprzętu jest więcej niż czasu, więc niektóre rzeczy się przeciągają. A tymczasem bywajcie i dużo dobrego.
The Show.